Cześć, witajcie, jestem RiCZKO w kolejnym odcinku z gry Horizon Zero Dawn na naszym kanale kontynuujemy jest przygoda i co? Ostatnio pokonaliśmy um, Dedala, czy jak on tam ma, i musimy pogadać po prostu po
Dlaczego chcesz, żebym została tutaj?
Myślałem, że to raczej oczywiste.
walce, co wszyscy myślą o tym.
Nie dla mnie.
<laughs> Cóż, na początek uchroniłaś miasto od stanięcia w ogniu. Jesteś silna, zmyślna, no i zdolna.
No.
Przyda mi się ktoś taki jak ty.
Mm.
Dziękuję za ofertę, ale raczej nie jesteśmy gotowi na taki układ.
Ja chcę tu zostać.
Jeszcze nie teraz. Przede mną długa droga, nim odnajdę to, czego poszukuję. A to coś jest daleko od południka.
A, oczywiście. Nie chciałem się narzucać. To twoje życie. Nic mi do tego. Ale proszę. Zawsze jesteś tu mile widziana. Mam nadzieję, że to początek znajomości. Nie koniec.
Wiem, kto nas zaatakował. To była grupa Kardża Cienia, zwana Zaćmieniem. Odkopują starożytne maszyny. Wykorzystają je w ataku na południk.
Rozumiem. To, co mówisz, pasuje do tego, co słyszałem od Marada. Jakiś odłam kardża cienia, skażone maszyny chodzące po świecie. Wiesz może, kiedy nastąpi atak?
Nie jestem pewna.
Zatem nie traćmy czasu. Daj znać, gdy dowiesz się więcej.
No, dam, dam, dam. Dobra. Mogę pomawiać, porozmawiać z Erenem i z tym. Z tym Derwalem, ale to nie jest potrzebne.
Aloy. Właśnie myślałem o Ersie. Zabiłaby Derwala na miejscu. Wiem to. Właśnie dlatego chciała się z nim spotkać, by go zabić. Ale powiedziała też, żebym dorósł. Trochę mnie to wtedy zabolało, ale przyznaję jej rację. Bo chyba dorosłość znaczy robienie tego, co trzeba, a nie co się chce. Tak?
<laughs> Mnie się pytasz?
No.
Założę się, że jesteś starszy.
Ale tak się nie zachowuję.
Nie przy Derwalu.
Nie przeceniaj mnie. Ciągle myślę o tym, żeby urwać mu ten łeb.
Ale tego nie zrobisz, bo jesteś dobry.
Dobra, dość. Zaraz się popłaczę.
No, ha, ha, ha.
A więc co zamierza zrobić strażnik Erend, gdy będzie po wszystkim?
Wracam do Włości na jakiś czas. Spiknę się z moim klanem i wyprawimy Ersie pogrzeb. Z prawdziwego zdarzenia. I mam na myśli mniej gadania, więcej picia.
<laughs>
Jak sądzisz, co Oseram zrobią z Derwalem?
Najpierw będą się o to długo spierali. Ale cokolwiek wymyślą, będzie bolesne. Nie przeszkadza mi to. W sumie może odwiedzę go w celi i przypomnę mu, co go będzie czekać.
Hmm.
Cóż,
Wiem, ruszasz. Zabójcy do wytropienia, maszyny do opanowania, wszystko przed śniadaniem. Wiesz co? Kiedy cię spotkałem, myślałem, że wielki gość spotkał śliczną dziewuszkę, co chowała się w jakiejś strasznej dziurze. Teraz wiem, że miałem szczęście, że byłem z tobą choć chwilę. Nie zapomnij o mnie, kiedy będziesz zmieniała świat.
dla ciebie zawsze znajdę minutkę. Może nawet dwie.
Aż tyle?
Wow.
Ha! Lubi mnie.
Dobrze. Idź do kolejnej części misji. No, to już sobie odhaczyliśmy tą część mapy. I co mnie kusi? Uratowany południk. Mam osiągnięcie. Fajnie. Została mi ostatnia... Ostatni kocioł. I to tak mnie kusi, żeby do niego iść. Chociaż z drugiej strony nie mam tu... Chociaż nie, droga nawet nie jest dramatyczna. Tyle spoko, mogę dojechać szybko. W takim razie do kotła. Ostatni, jaki w sumie został. Potem już tylko została nam główna fabuła, dodatek ewentualnie. No i oczywiście to łowieckie gówno, ale tak tego nie chcę robić. Chociaż będę musiał to zrobić, bo chcę pod platynę. Więc mimochodem i tak to zrobię, i tak to zrobię. A, nie wiem, czy to nie jest, czy to nie jest moja ostatnia, w sensie platyna w tych tu dźwiękach. Oba bezsensownie gadam. Teraz jeszcze jeden punkt i będziemy mieli to, będzie dobrze. No od razu doróbmy sobie trochę strzał, bo... No. Misiu, pysiu. O, cały czas tu śmigacze mi respi. No i super, to są najszybsze akurat stwory, potwory. Ej, dobra. Mm, tu nie przyjadę. Dobra, tu na drugą.
A ty czym to? A ty jesteś tym chujstwem.
Ach, miałam nadzieję, że mnie nie zauważą.
Jak kurwa glin. Nie ma takiego bicia, synek.
Muszę podejść. No!
Już daleko Rześniewski. Chodź, misiu. Dobra, pokonany. Z tego to nawet nie mam co tam zbierać, szczerze. Tym śmigaczu. Zresztą myślałem, że to był mój śmigacz, dlatego tak puściłem walkę. A to jednak się udało, że mój już leży jakimś sposobem. Więc nie ukrywam, leży mi to, bo po prostu no, mój śmigacz żyje tam.
Przyspieszona droga na dół.
Mogłem go wybić, bo on mi tu będzie przeszkadzać. Czy on przechodzi obok mnie? O, on przechodzi.
Tylko cicho i spokojnie.
Nie ma. Nie ma takich rzeczy, proszę pana. Mnie się nie atakuje, zrozumiano? Czy to lepiej objaśnić? A już widzę, że tam coś jeszcze jest pod wejściem, oczywiście. Do kotła. Nie ma takiego problemu, którego nie rozwiążemy, prawdę mówiąc, więc... Zeta. O kurwa nękacza, ja pierdo.
No i znów to samo.
Moją. Mam cię? Zgubiłem go, a nie widzę go cały czas. Przecież widzę twe oczka. Ładnie trafiony. Myślałem, że coś lepszego z tego nękacza będzie. Chciałem to zobaczyć, patrzcie, on to pod ziemią mi wkopał. Dobra, chodźmy.
A ubolało. Jak to się odpala, otwierało? Jak to się robiło? Że sprawdzę tą czujkę, czy przy niej po prostu coś nie leży. Jakieś wejście może? Jak droga jest? O no właśnie.
W dzieciństwie było to prostsze.
Właśnie czegoś takiego szukałem. Rdzeń był sprytniejszy, ale jednak nie aż tak sprytny. Idę do rdzenia Zeta, no spokojnie. No, jak zwykle słychać maszynę. W sumie jakbym nie słyszał, to bym się tak szczerze zdziwił. Kocioł bez maszyn. Zbyt piękne, żeby było prawdziwe, co nie? No to jest takie, że to wejście na wejściu nie ma ich dużo, raczej nie powinno być. Chociaż jak zobaczę ten kacza, to się będę wkurwiał, bo go nie będę widział. Czyli w sumie nie zobaczę. Hehe. Oj, super, więcej leczenia dla mnie. No słabo, że gra mnie tak szczerze daje leczenie, bo jak ona daje mi leczenie, to znaczy, że zaraz będzie coś do walki. Niestety to, jest, to, to oznacza.
Zabiorę to ze sobą.
Oj, dużo mi leczenia dała. Już do rdzeni? To nie żartuję, że ty mi tu gromoszczenkę składasz. Ja pierdolę.
No i dobrze, że tu nie ma do mnie wejścia. Co było na gromoszczęki dobre? Ech, nie wiem, czemu mi gra serio dała to leczenie. Jak to będę miał gromoszczękę walczyć na takim terenie, oj to... Powodzenia se życzę. Ale co tu zrobić? Szczerze, no jak muszę, no to... To chu. Tu jest wejście od przodu. Teraz ruszy gromoszczęk.
O, o, coś jest nie w sosie.
Ty, misiu. Misiu. Put. Misiu. A, pozbyłem się jego z jednych większych zabawek. Okej, pozbyłem mu się dwóch wyrzutni. Więc już jest stabilnie rzecz biorąc. Kurwa, jak się tego pozbędę, to będzie swoim... Ty kurwiu. Ty chu. Nie ma czegoś takiego. Jak ty masz ten łeb, jak nie masz na nim nic.
No nie tak, nie tak, nie takim tonem, synek, no chuj. Nie takim tonem, synek, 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 nie takim tonem, zrozumiano.
O!
Ja powiem tak. Ja czekam na kolejnych. To nie będzie ostatnia dominacja. Serio nie mogę z tym podejść bliżej?
Super. Te informacje pomogą mi w dominacji maszyn.
Serio tak szybko poszło? Zdominowano wszystkie kotły, zdobyto trofeum. No fajnie, dominacja Zeta dostępna.
Więc Hefajstos jest źródłem zakłóceń danych kotła? Zmuszał kocioł do tworzenia agresywnych maszyn. Z roku na rok bardziej śmiercionośnych. Czemu? I czym lub kim jest Hefajstos? Kolejna tajemnica na liście.
Hmm. Fajnie, warto wiedzieć, że ktoś taki istnieje. Właśnie chciałem poczytać notatki, bo wiem, że dostaję. No, Hefajstos też gadał z tym, z tych, tych, o tamtym rozkazuje chyba, co nie tak mi się kojarzy. Zobaczymy inaczej. Dostaniemy teraz tu zapis, więc zobaczymy. Ostatnie dwa z maszyn. Rdzeń kotła, rejestr M, A, U, S, coś tam, coś tam. Produkcja, nadzór, analiza. Uwaga, przeciwśrodek nieudany, główna produkcja, obejście zewnętrzne, pobieranie, domieszka, wytwarzanie, rodzaj, rozwinięcie, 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 bla, bla, bla. Tu. O, o, o! Podsumowanie. Aktywność, przedsionek, diagnostyka, wurm kropka N X T. Uwaga, e, namierzanie intus, wykry, wykry, w, jak? Wykrywanie udane. Uwaga, wynik namierzenia Hefajstos. Uwaga, infiltracja intus, odzyskiwanie danych udane. E, uwaga, pozyskano szablon poleceń. Uwaga, e, dekodowano rozpoznanie udane. Uwaga, wynik zagrożenia wtargnięcie człowiek. E, zagrożenie faun, fauną wysokie, florą wysokie, biosferą wysoka.
Eee, wynik dyrektywa, anihilacja. Wynik rozpoczęcia obejścia produkcji, wynik cofnięto pozostały, priorytety, deaktywacja, koniec. Deaktywowanie, koniec. Hmm. Państwo wysłał nowy program do tego. Ciekawe, ciekawe. Not gonna lie, ciekawe. Ciekawa nowość. Hmm. Dobra. Na razie tutaj będziemy kończyć. Co nie? Więc co, to było na tyle w tym odcinku. Ja byłem RiCZKO, na razie, cześć, pa, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Horizon Zero Dawn. Pa, pa!